Cześć siemanko, ja jestem KorPat Fishing. Dzisiaj jest kolejne zarybianie akwarium nowego. Są trzy ryby, teraz będą w akwarium teraz cztery. Zaraz to trzeba otworzyć, żeby to nie spadło. O, zobaczcie od góry, jak to wygląda. Nie wiem, czy o, widzicie? Tutaj fajnie, fajnie rybki mają. Mamy, zaraz zobaczycie. Trzeba jakoś złapać. O, Daisy. O, miałem prawie. O, dobra. Mamy kolejna taka pierwsza ryba. O, żeby... Dobra, o tutaj zobaczcie. No i właśnie taki okoń właśnie ma bardzo dobrze. Tu właśnie cieplutka woda jest. Jest? O, no, o, jaka ciepło. Fajnie. O, musi się... O, dobra, kolejna rybka. Taka, o, ta trochę są właśnie takie. O, ma. Kolejna to będzie. Bardzo oni. Kolejna taka rybka, o. O taka. Uja, utknęła. Zaraz ją wezmę. Nie, bo on... Dobra. I ostatnia rybeczka to będzie taka płoć. O. O nie. Nie, ten kiełbik utknął. Ja muszę go... O, jest, wyszło. Próbuję się wydostać. Chyba. Dobra, na tyle to koniec. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, cześć.